Tarnowscy policjanci zatrzymali oszusta. Tym razem 32-latek wyłudził od mieszkańców ponad 120 tysięcy złotych. Mężczyzna, prowadząc działalność gospodarczą, ogłaszał za pośrednictwem internetu możliwość sprowadzenia samochodów osobowych i maszyn budowlanych z zagranicy. Klienci z całej Polski składali zamówienia na konkretne samochody i maszyny, wpłacając stosowną zaliczkę. W zeszłym roku jednak coraz częściej dochodziło do sytuacji, w której właściciel firmy pobierał zaliczki na zakup konkretnego pojazdu i nie wywiązywał się z zawartej umowy. W ten sposób popadł w swoistą spiralę długów. Wpadł w ręce policjantów, gdy usiłował oszukać tarnowianina przy zakupie samochodu osobowego oraz staroci. Podczas przesłuchania okazało się, że zatrzymany ma na swoim koncie wiele różnego rodzaju przestępstw. W chwili zatrzymania policjanci przedstawili zatrzymanemu 9 zarzutów oszustwa na łączną kwotę ponad 120 tysięcy złotych. Mężczyzna przyznał się do zarzutów i został doprowadzony do tarnowskiej prokuratury, a następnie do sądu, który zastosował wobec niego środek izolacyjny w postaci 3-miesięcznego aresztowania. Obecnie policjanci prowadzą czynności zmierzające do ustalenia wszystkich poszkodowanych w tej sprawie. Ze względu na obszar, jakiego mogą dotyczyć przestępstwa, sprawa ma charakter rozwojowy. Grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności. Reżyserował takie filmy jak Drogówka, Dom Zły czy Pod Mocnym Aniołem. Mowa o Wojciechu Smarzowskim, który spotkał się wczoraj z widzami na Tarnowskiej Nagrodzie Filmowej. Przez ponad godzinę odpowiadał na pytania miłośników kina. Do Tarnowa przyjechał ze swoim filmem Wołyń, który bierze udział w konkursie.
Przygotowywanie się zajęło mi rok, a praca nad scenariuszem to jest kolejny rok. Zacząłem jeszcze przed 2012, czyli no przed tym, co się wydarzyło na Ukrainie, prawda, przed Majdanem. Rzeczywiście ciężko było zebrać środki na ten film, ponieważ no, na hasło rzeź, Smarzowski, Siekiery, UPA, firmy, które normalnie wspierały produkcje filmowe, firmy państwowe się po prostu wycofywały, wolały finansować lżejsze historie. Więc tuż przed samymi zdjęciami się nam wycofało dwóch koproducentów ważnych. Mieliśmy no, w plecy 2 miliony złotych. Sam okres zdjęciowy też był niestety no, trudny, kosztowny, stąd był ten mój apel w internecie. Chciałem podziękować wszystkim, którzy wsparli nasz film, bo bez was by tego filmu tutaj nie siedziałbym przed wami.
Gościem drugiego spotkania był Piotr Żurawski, aktor z filmu Kamper, który również zaprezentowany został na ekranie kina Marzenie w Tarnowie. Już dziś spotkanie m.in. z Tomaszem Schimscheinerem, aktorem filmu Fale. Widzowie będą mieli okazję spotkać się również z Janem Matuszyńskim, który jest reżyserem filmu Ostatnia Rodzina.
Od 1 października wraca niższy wiek emerytalny. Szacuje się, że Małopolska będzie miała dzięki temu ponad 26 tysięcy emerytów więcej. Przypomnijmy, że kobieta będzie mogła przejść na emeryturę w wieku 60 lat, a mężczyzna w wieku 65 lat. Osoby, które już skończyły ten wiek albo ukończą go przed październikiem ze złożeniem wniosku o świadczenie, muszą poczekać co najmniej do września. Pozostali mogą złożyć wniosek najwcześniej na 30 dni przed ukończeniem wieku emerytalnego.
Spodziewamy się zwiększonego wpływu wniosków o emerytury, szczególnie w czwartym kwartale 2017 roku. W następnych latach już spodziewamy się, że ten wpływ będzie mniejszy. Tutaj w regionie wpłynie tych wniosków o 27% więcej w stosunku do wniosków, jakie nasi klienci składają kwartalnie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. To będzie dodatkowo około 3,5 tysiąca więcej wniosków. W całej Polsce tych wniosków ma być o 331 tysięcy więcej. No i w następnych latach, tak jak już wspominałam, ten wpływ ma się zmniejszać. Przed wakacjami powołane zostaną takie specjalne stanowiska, to będą doradcy emerytalni i oni będą właśnie do dyspozycji tych potencjalnych emerytów. Każdy będzie mógł przyjść, zweryfikować swoje dokumenty do emerytury. Ale też trzeba powiedzieć jedną rzecz. Im dłużej pracujemy, tym to się nam bardziej opłaca, tym nasze świadczenie przyszłe będzie większe.
W skali kraju 331 tysięcy osób skorzysta w tym roku z obniżenia wieku emerytalnego. Wpływ wniosków związanych z niższym wiekiem będzie stopniowo malał w kolejnych latach. W całym 2018 roku dodatkowych emerytów może być 148 tysięcy, a już w 2019 roku tylko 90 tysięcy. Uczniowie ze szkoły podstawowej nr 18 w Tarnowie przygotowują się do finałowych meczów na Stadionie Narodowym w Warszawie w ramach turnieju z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku, który istnieje już od 17 lat.
Jeżeli chodzi o turniej, no to tak jak mówię, no troszeczkę mieliśmy szczęścia, ale szczęście sprzyja lepszym, można powiedzieć. Udało nam się awansować i teraz czeka nas Warszawa. Chcemy na pewno poprawić wynik sprzed 2 lat, czyli poprawić wynik 6. miejsca, które tam zajęliśmy. Przygotujemy się normalnym cyklem, bo my równolegle gramy ligę.
To największy turniej piłkarski dla dzieci w Polsce i Europie, w którym do tej pory wzięło udział ponad 1,5 miliona dziewcząt i chłopców z całego kraju.
Ci chłopcy są w jednej szkole i mamy te treningi w miarę systematycznie. I tych chłopców mamy 3 razy w tygodniu i o tyle mamy lepiej niż zespoły, które po prostu nie mają klas sportowych. Jeżeli chodzi o zachęcanie do sportu, to myślę, jeszcze w tym wieku dzieci bardzo garną się do piłki nożnej i jeszcze mają marzenia o tym, żeby zostać sławnym piłkarzem, zagrać w ekstraklasie, dlatego może jest łatwiej. Problem się zaczyna, kiedy chłopcy idą do gimnazjum, wiadomo, to się wiąże z różnymi rzeczami, wtedy jest ciężej chłopców zmobilizować do treningu, bo mają inne sprawy na głowie, tak można powiedzieć.
Do trwającej 17. edycji turnieju zgłoszonych zostało ponad 320 tysięcy dziewcząt i chłopców z całej Polski. Zwycięzcy w nagrodę wybiorą się na wyjątkowy mecz piłkarski.